Moi drodzy, witajcie, to jest kolejny odcinek. Jesteśmy właśnie na moim survivalu. Tak, to jest mój survival. Osiągnąłem tu naprawdę dużo. Ja lepiej poklikam sobie w łóżko, bo zaraz to słońce zajdzie. Widzieliście kiedyś, jak kratka po kratce tak słońce zachodzi? Bo ja właśnie dzisiaj mam taką wyjątkową okazję, że jestem sam. Później do mnie dołączy reszta ekipy. Ale na razie jestem sam. No, nowy dzień. E, mam tutaj już klatę. Ja chcę zrobić sobie jeszcze tarczę. To zrobię na szybko. E, I tak. E, tutaj ogólnie już sporo ogarnąłem, jak możecie zauważyć. Nawet mam farmę drzew, farmę trzciny, którą zaraz wam pokażę. I mam jeszcze farmę kobla. A powiecie niby jak farmę kobla? Taką, że sobie kopię normalnie jednym kilofem, kilof mi się skończy, robię następny i tak ciągle kobla kopię. Aż nie znajdę czegoś ciekawego. Akurat tam znalazłem już wungiel. I mam akurat takiego pecha, że tam dalej jest wodny cave. A ze szczęścia jest takie coś, że wchodzimy se tu, tu i tutaj, tutaj wykopałem właśnie wungiel i żelazo tu było. Tu było żelazo, a tu jeszcze wungiel. Nie, tu było też żelazo, tutaj było żelazo, a tu gdzieś wungiel. Dobra. Pokażę wam trzcinę, farmę trzciny. Tutaj mam jeszcze takie coś, że sobie biorę łososie, żeby nasycić głód. E, I tutaj mamy farmę trzciny. No dobra, na razie was oprowadziłem tak. W skrzyniach jeszcze nie będę pokazywał, co mam, bo jeszcze będę kopał tam gdzieś i robił jakiś magazyn. E, w skrzyniach w ogóle jeszcze nic nie mam, bo ogólnie ja dopiero startuję. Tutaj mamy ognisko, żeby przepalić sobie e, łososie i dorsze. Dobra, a to jest właśnie moja pierwsza część i się z wami żegnam. Nara.